Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony IMIRR i dzisiaj ponownie otwieramy e, pięć skrzynek, konkretnie operacja Breakout, tutaj jak widzicie. Na ten unboxing wydałem mniej więcej e, piętnaście euro, jakoś tak. Nie jest to mało, jakby nie patrzeć. E, no i tak. No nie przedłużajmy, otwieramy sobie pięć skrzynek oczywiście dzisiaj tylko. Dziwny dźwięk jakiś. O, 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 C Z K? No, to już nie jest zły. W ogóle dźwięk chyba zmienili, tak mi się wydaje? Aż taki dobry ten item, że takie dźwięki dziwne są? Bo nie wiem, może mi się wydaje, ale dźwięk chyba zmienili. E, od jakby tego, wiecie, przestawiania tego itema. E, C Z siedemdziesiąt pięć Auto, tak to się nazywa. I to jest jeszcze raz jaki? Tigris. Tigris, zobaczymy. Tigris jest za... I to jest jeszcze jakoś well worn. E, well worn jest za zero pięćdziesiąt cztery, no sobiutko, jakby nie patrzeć. Eee, dobra, lecimy dalej. Bez beki zmienili dźwięk. Dzisiaj był update właśnie, dlatego może. P dwa tysiące Ivory. Hmm, szczerze brzydkie. Wygląda jak takie jakieś, wiecie, z, no podstawowe. Znaczy podstawowe, no takie co dropi z zwykłych... E, no ze zwykłych, z, nawet nie ze skrzyń, po prostu z dropa. O, o, kolejne C Z, coś tu jest nie tak. No dobra, nieważne, w każdym bądź razie. Okej, jaka to jest jakość? To jest Field Tested, czyli chyba to jest gorsza jakość, dobrze mówię? Field Tested, yy, tak, dobrze, nie, czekajcie. Tak dobrze mówię. Chyba, a chociaż nie wiem, zawsze się mylę, nie wiem czemu. Między Well Worn a Field Tested. A, fajnie by było, fajnie by było. Też fajnie by było, ale to już by było najfajniej, co nie? Jakby coś takiego nam wydropiło. No niestety. U M P Labi-, Labyrinth. Brzydko wyglądają w ogóle te, te, te takie. Labirynt na przykład brzydko wygląda. Tak samo to P dwa tysiące, to Ivory, brzydko, po prostu brzydko. A, dobra. Ostatnia skrzynka. Nie wiem, co wypadnie. Mam nadzieję, że coś dobrego. Chyba zawsze każdy ma nadzieję. No ale oczywiście wiadomo, że nie wypadnie nic dobrego. Znając nasze szczęście. Jej. Hmm. No cóż. Eee, jeszcze coś zobaczę, to U M P pewnie dużo nie kosztuje. P dwa tysiące nawet nie sprawdzam. U M P czterdzieści pięć Labirynt. Powinno być tak jakoś. Nie. Źle napisałem? Labirynt. Labirynt.
O, teraz powinno być git. Wiecie, co ja wam powiem? Da się skopiować? Nie da się. Labirynt. Labirynt. No, labirynt. A, Boże święty, U M P. Czemu mi nie mówiliście, że tu wpisałem U N P? Nieważne, w każdym bądź razie, no nie jest drogie. No niestety nie zwróciło się nam to jak zwykle. Aczkolwiek, no próbujemy dalej. W każdym bądź razie to było na tyle. Mm, mam nadzieję, że ten unboxing wam się podobał. Skaczą mi strasznie F P S-y, ale to jest menu. No i trzymajcie się, cześć. Zapraszam do następnych unboxingów i innych filmów. I jeszcze do, nie wiem, klikania w reflinki. Cześć!